Powiatowy Urząd Pracy w Ciechanowie prowadzi w dalszym ciągu nabór wniosków na udzielenie pożyczek dla mikroprzedsiębiorców. Wprowadzamy również nowe formy wsparcia. Będzie to dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń pracowników oraz należnych od tych wynagrodzeń składek na ubezpieczenie społeczne dla mikroprzedsiębiorcy, małego i średniego przedsiębiorcy. Kolejną formą wsparcia jest dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną zatrudniającego pracowników oraz dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń pracowników oraz należnych od tych wynagrodzeń składek na ubezpieczenie społeczne. Na temat wszystkich form wsparcia można przeczytać na stronie Powiatowego Urzędu Pracy w Ciechanowie, jak również na portalu praca.gov.pl. Wnioski na wszystkie formy można składać za pośrednictwem portalu praca.gov.pl, jak również w formie papierowej, gdzie można wrzucić wypełniony wniosek do skrzynki podawczej, która znajduje się w przedsionku w wejściu głównym urzędu. Zachęcam Państwa do korzystania z wyżej wymienionych form wsparcia. Informacje będą udzielane również telefonicznie na podstawie numerów telefonów podanych w ogłoszeniach o naborze wniosków.